Jeżeli coś jest pastelowe, romantyczne i postarzone, to zapewne jest w stylu shabby. No to zapraszam na bardzo romantyczną, pastelową i postarzoną bombeczkę w tym stylu. Praca bardzo prosta, nie licząc konturówki, ale ona trafiła tutaj przez przypadek. Opowiem o tym trochę później, a jeżeli bombeczki Wam się podobają, to po prostu zapraszam na film. Użyłam dwuczęściowej bombki ze sklejki. Średnica zewnętrzna 10 cm. Farbą akrylową maluję wszystko na biało. Dokładnie, więc jeżeli wyjdzie Wam tak sobie, to przemalujcie wszystko jeszcze raz. Przepiękna serwetka papierowa, w dodatku bardzo ekonomiczna, ponieważ obrazki starczą aż na 8 bombek. Jak zwykle serwetkę rozdzielam, wykorzystam jej tylko jedną górną warstwę. Przyda się pędzelek oraz woda. Zamiast rozcinać serwetkę nożyczkami, rysuję kreski i serwetkę po prostu rozrywam. Czym bardziej postrzępione brzegi, tym potem będzie to fajniej wyglądało. Do klejenia używam kleju z werniksem oraz pędzla syntetycznego. Serwetkę smaruję klejem od góry i pozostawiam do wyschnięcia. Wzór kwiatowy jest trochę za mały, więc uzupełniam go kawałkami serwetki. Bombeczka schnie, a ja się zajmę ramką. Do zrobienia zadrapań przyda nam się świeczka, taka zwykła świeczka, jaką każdy ma w szufladzie. Smaruję nią ramkę, a najbardziej brzegi i dopiero teraz będę mogła ramkę pomalować. Oczywiście kolor ramki dobieram tak, aby pasował do bombki. Nic trudnego, to po prostu są kolory, które na bombce występują i które mi się podobają. Szarość do tej bombki wcale nie pasuje. Żeby kolory ze sobą grały, trzeba się trochę nagimnastykować. Jak widzicie, ja połączyłam niebieski, zielony i szary i dopiero wtedy było ok. Farba jest rozrobiona, więc jeszcze troszkę przybrudzę brzegi i teraz mogę przejść do drugiej ramki. Identycznie, najpierw świecuję, a potem maluję. Na szczęście w tym wypadku z kolorami jest znacznie łatwiej. Podstawowy czerwony, a właściwie magenta, odrobina szarego oraz biały i mamy już fajną rameczkę. Po wyschnięciu przyda się papier ścierny. Uwielbiam ten efekt zadrapań, jest po prostu piękny i bombka właściwie gotowa. Wystarczy to wszystko polakierować i powiedzmy, że już witamy się z gąską. W sumie gotowe i można tak zostawić, ale najfajniejsze jest to, że można coś jeszcze pobajerować. Oczywista oczywistość, zawsze warto podcieniować. W tym wypadku do cieniowania użyłam farby szarej. Plan miałam taki, żeby na cieniowaniu skończyć. Niby wszystko fajnie, ale trochę mnie drażniło, że różyczki nie są wklejone w środku bombeczki. Wiecie jak jest, dopóki człowiek tego nie zauważy, to wszystko jest ok.
Nagle jeden rzut oka i zmienia się po prostu wszystko. Patrzy sobie człowiek na różyczki i myśli, o matko, jak ja to mogłam tak krzywo wkleić. I jak nie może już na to patrzeć, to szuka rozwiązań. I moim rozwiązaniem okazała się właśnie konturówka. Pomyślałam, że w miejscach, które świecą pustką, zrobię trochę fantazyjnych zawijasów. Moje zawijasy to takie chaotyczne motywy roślinne. Żadna elegancka symetria nie wchodzi w grę. Ale takie nierówne, fantazyjne zawijasy wychodzą mi całkiem okej. No tak mi się trochę nieskromnie powiedziało, a zresztą oceńcie sami. Ostatecznie wyszło tak. Jeżeli zawijaski lubicie, to pokażę Wam jeszcze, jak mi wyszły z drugiej strony bombki. Z zawijasami jest tak, że one zawsze jakoś wyjdą. Na początku wyglądają słabo, a potem się dodaje takie małe zakrętaski i właściwie jest ok. Więc zanim stwierdzicie, że to nie dla Was i do kitu, to warto chociaż raz spróbować. Bombeczka jest dwuczęściowa, więc trzeba ją skleić. Nieważne czym, ważne, żeby trzymało. Ja używam Express Glue. Żeby bombka wyglądała pięknie, dodam jej sznurki oraz kokardki. Sznurek przykleję na brzegach klejem na gorąco. Szybko łapie i trzyma całkiem dobrze. Natomiast kokardki wiążę dokładnie, powolutku, poza kadrem i gotowe przyklejam. Tylko wtedy wyglądają dokładnie tak, jak chcę. Małe drobiazgi zawsze mile widziane, więc dodatkowo perełka oraz chwościk. I ostatecznie różane bombeczki prezentują się tak. Jak zwykle listę produktów użytych w filmie zamieściłam w jego opisie. Jeżeli bombka jest fajna, to napiszcie w komentarzu. Jeżeli nie fajna, to też napiszcie. A jeżeli uważacie, że jest super, to po prostu zasubskrybujcie mój kanał. I to już naprawdę koniec. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do naszego sklepu i jak zwykle na inspirello.pl.